Więc
Zabrać 800 plus Ukraińcom, to zaraz do Konfederacji panią zapiszą. W imię ojca i syna i brata bliźniaka to pani słowa.
z tego tłumaczyć.
To jedno...
No i co, no satyra, no satyra. Zawieszenie było na jeden miesiąc, miesiąc szybko mija, jak w ogóle miesiące mijają, więc już tak, już jestem odwieszona, nie dostałam przedłużenia. No nie, no to są pana domysły, zupełnie niezgodne z prawdą.
Niezgodne z...
Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że najwybitniejsze asy w naszej polityce jakiś czas temu dawały nam chwilę spokoju i niezbyt często wypowiadały się o bieżących sprawach, ale teraz chyba uznały, że muszą nadrobić cały ten stracony czas i znów zaczynają dawać wywiady w swoim stylu. Jedną z największych gwiazd rządzącej koalicji jest zdecydowanie pani Jachira, która przy każdej okazji potrafi zahipnotyzować widzów swoimi wybitnymi przemyśleniami i niestandardowym podejściem do świata. Niestety od bardzo dawna nie robiła nic nowego i szczerze mówiąc, zdążyłam się już stęsknić, ale na szczęście nasza ulubiona polityczka uznała, że wróci i zrobiła to we wspaniałym stylu. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj przeanalizujemy sobie jej najnowsze wystąpienia. I tak w ramach wstępu powiem wam, że warto było czekać. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to nasza bohaterka napisze o was piosenkę, a tego raczej byście nie chcieli. A jeśli będziecie mieli ochotę posłuchać, co tam się dzieje w naszej polityce, to wpadajcie na mój ostatni odcinek, w którym męski odpowiednik Jachiry powiedział trochę za dużo i niechcący zrobił Tuskowi na złość. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu, a teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu, bo aż nie mogę się doczekać, żeby pokazać wam, co się tam odwaliło. Każdy wie, że Jachira nie jest najostrzejszym ołówkiem w piórniku, ale spokojnie, w koalicji jest sporo takich osób, które się tam jakoś odnajdują. Problem jest tylko taki, że Jachira nie do końca potrafiła.
Jaki jest w ogóle pani status w klubie Koalicji Obywatelskiej? Zawieszona, niezawieszona?
Byłam zawieszona, jestem już odwieszona, bo zawieszenie było na jeden miesiąc, miesiąc szybko mija, jak w ogóle miesiące mijają, więc już tak, już jestem odwieszona, nie dostałam przedłużenia tej kary, no bo tak chyba trzeba powiedzieć.
A to było takie pogrożenie palcem za mowę o 800 plus, że należy to wycofać?
Ja się absolutnie za to nie obrażam. No to jak...
No jak, za karę to się trzeba obrazić, no.
Nie, dlaczego? Nie, no to jest, ja brałam to na siebie. Tak ja od początku mówiłam, że to były moje poprawki, to ja wyszłam z inicjatywą, żeby porozmawiać o reformie 800+, więc mam świadomość tego, że koleżanki i koledzy z Koalicji Obywatelskiej mają inne zdanie, dlatego też nie zgadzałam się na to, aby mówiono, że to są poprawki koalicji, bo to były moje konkretnie poprawki. No więc chcieli jakby pokazać jasno, że to nie jest ich stanowisko w tej sprawie i stąd to zawieszenie. No szybko minęło, współpracujemy w innych sprawach, więc...
Zabrać 800 plus Ukraińcom, to zaraz do Konfederacji panią zapiszą.
Ale tutaj chodziło o to, aby była równość, abyśmy nie segregowali ludzi pod kątem etnicznego pochodzenia. Jeżeli ludzie normalnie tutaj żyją, uciekają przed wojną, obawiają swoje zdrowie i życie, to nie uważam, żebyśmy musieli, szczególnie przy tym stanie finansów państwa, musieli rozdzielać na to, czy Ukraińcom się należy, niepracującym, czy nie należy, czy Polakom. Tylko chciałabym, abyśmy wszyscy traktowali osoby tak samo i uważam, że Paradoksalnie właśnie ograniczenie 800+, chociażby do tego, żeby były przyznawane na rodziny, gdzie jeden rodzic chociaż pracuje i to nawet na umowę zlecenie, to nie dotyczy też osób z niepełnosprawnością, to by sprawiło, że zyskalibyśmy pieniądze w budżecie na systemowe rozwiązania.
Nie bez powodu dziennikarz zwrócił uwagę na to, że tym poglądom jest blisko do Konfederacji. No wydawałoby się, że Jachira rękami i nogami broniłaby się przed takimi porównaniami, ale ku zaskoczeniu wszystkich jest jej znacznie bliżej do Konfederacji niż komukolwiek mogło się wydawać. Ostatnio było głośno o tym, że Sławomir Mentzen bierze pod uwagę potencjalną koalicję z Platformą Obywatelską. Oczywiście dla prawie wszystkich ten pomysł nie ma nic wspólnego z rzeczywistością i jest to bardziej deklaracja, że wspólnie jednak mogą współpracować. Ale niektóre osoby wcale nie uważają, że nie jest to takie prawdopodobne.
Czyli Mentzen plus Tusk, czy Mentzen plus Kaczyński?
Znaczy ja widzę, że pomimo tego, że panowie teraz sobie bardzo dają tam po razie, że tak powiedzmy, między panem Mentzenem a panem prezesem Kaczyńskim.
Albo po kilka razy nawet, tak.
Natomiast ja zdecydowanie uważam, że to jest taki naturalny wybór, bo ich bardzo dużo łączy, jeżeli chodzi o taki wspólny światopogląd.
Mentzen i Kaczyński, tak?
Tak, no czy i w ogóle cała Konfederacja z różnymi tymi odłamami, bo ona też jest różnorodna w środku, więc absolutnie nie widzę tutaj jakiejś mowy o koalicji z naszej części liberalnej, demokratycznej z Konfederacją, ale myślę, że możemy rozmawiać o konkretnych sprawach, na przykład właśnie powrotu do wolności gospodarczej i to są takie tematy pojedyncze, które by nas łączyły, ale absolutnie no to jest za mało, żeby mówić o koalicji.
Mhm.
Tu musi być więcej czynników, żeby połączyć.
Wyborcy by to zrozumieli, gdyby Tusk z Kaczyńskim, Tusk z Mentzenem zawiązali jakiś...
No nie, no wiecie, to jest takie, byłoby to egzotyczne, no nie chce mi się w to wierzyć, żeby to mogło...
No ale to ten polski Sejm widział dużo większe egzotyczne układy.
No ale to już tak, no, na początku, w takich czasach transformacyjnych. Tak, nie, ja myślę, że tutaj ewentualnie do jakichś konkretnych projektów można szukać większości jak zawsze, bo ja w ogóle bardzo bym chciała, abyśmy robili czasem większość tematami, a znowu nie partiami.
To, że raczej to się nie stanie, jest oczywiste, ale szczerze nie spodziewałam się, że pani Jachira będzie podchodzić do tego pomysłu tak optymistycznie i że nawet będzie potrafiła znaleźć kilka elementów, które można by od Konfederacji wziąć i zaimplementować do koalicji. Mam wrażenie, że jakby dać jej prawo wyboru, to koalicja wyglądałaby znacznie inaczej, a może nawet zaczęliby współpracować z Konfederacją, bo ona jest chętna. Jestem ciekawa, co Tusk sobie pomyślał, kiedy to usłyszał. Niedawno Hołownia wbił mu nóż w plecy, ale chyba nikt się nie spodziewał, że Jachira, która jest ewidentną lewaczką, zacznie gadać, że w sumie coś od tego Mentzena dałoby się do koalicji wprowadzić. Nie chciałam dzisiaj wyciągać mojej foliowej czapeczki, ale chyba jestem zmuszona i muszę się z wami podzielić moją teorią. Może się okazać, że to wcale nie jest przypadek, że w ostatnim czasie zaczęła pojawiać się w telewizjach o prawicowym światopoglądzie, takich jak Republika czy Teraz w Polsce 24. Poza tym zaczyna mówić, że ta prawica ma w sumie kilka dobrych pomysłów. Jeśli okaże się, że jest to część większego planu, aby zmienić stronę, to będzie to chyba największy zwrot akcji w historii polityki.
Jej słowa szokują tym bardziej, jeśli weźmiemy pod uwagę jej poprzednie odpały. Chyba każdy kojarzy jej piosenkę o jej miejscach intymnych albo wyśmiewanie się z katastrofy smoleńskiej. Oczywiście nie mogło tego tematu w tej rozmowie zabraknąć i reporter zdecydował się jej to przypomnieć.
Mam wrażenie, że to zawieszenie to jest trochę takie pokazanie, że pewien styl prowadzenia polityki w pewnych momentach już nie jest w cenie. Myślę o pani takiej no, ekspresyjnym wyrażaniu pewnych rzeczy, czasami kontrowersyjnych. To pani wprowadziła do języka parlamentarnego takie happeningi, można powiedzieć, które jednak parę osób obrażały. Myślę o tym, co się działo przed pomnikiem AK, czy też o drwinach z katastrofy smoleńskiej.
No nie, to nie ja rozpoczęłam wszelkie takie dla mnie nieakceptowalne rzeczy dotyczące katastrofy smoleńskiej, to brałam od pana Macierewicza. To on wymyślił parówki smoleńskie, to tamta podkomisja nie szanowała uczuć osób zmarłych, więc ja nie czuję absolutnie tego.
Ale przecież te rzeczy nie uderzyły w pana Macierewicza, tylko bardzo rodziny miały z tym problem.
No nie, ale to niech się tłumaczy z tych rzeczy, że to on pokazywał na przykładzie parówek, jak wyglądała katastrofa. Ja tutaj absolutnie się nie zamierzam z tego tłumaczyć.
W imię ojca i syna i brata bliźniaka, to pani słowa.
No i co? No satyra, no satyra. Akurat ja uważam, że tutaj u was, gdzie wy macie też bardzo taki swobodne dobieranie okładek swojego tygodnika, to jest... Na przykład dla mnie to nie jest jakaś super estetyka, ale to też gdzieś możemy wszystko włożyć w satyrę, więc...
Ale wie pani okej, ale satyrą można wszystko wytłumaczyć, natomiast to kogoś dotyka.
Proszę też pamiętać, że to są jakby dwa etapy mojej tej drogi aktywistycznej, potem już stricte politycznej i to, co pan przytacza, to jest też z czasu, kiedy byłam właśnie satyryczką, kiedy uprawiałam satyrę polityczną, kiedy byłam bardzo aktywna w sieci. Gdy zostałam posłanką, to ja wykorzystuję do swojego pełnienia mandatu mównicę i to na mównicy zawsze zabierałam głos, a transparentów używałam tylko wtedy, kiedy mnie nie dopuszczano na mównicę, bo nie było debaty.
Tak, ale wcześniej tych happeningów było
No wiadomo, że to nic złego i ona nie ma sobie nic do zarzucenia. W końcu członkowie koalicji i konkretnie tej strony politycznej nigdy nie potrafią przyznać się do tego, co robili. Jedyna jej odpowiedź to to, że to było dawno i nieprawda. Szkoda tylko, że jeśli zrobiłby to ktokolwiek z prawicy, to nagle zaczęłyby się pojawiać nagłówki o mowie nienawiści i o nawoływaniu do przemocy. Na tym właśnie polega ta lewicowa poprawność i wolność słowa. Każdy może mówić, co tylko chce, pod warunkiem, że się z nimi zgadza i wspiera ich interesy, bo jeśli sytuacja się odwróci, to trzeba już wyciągać konsekwencje. To, co robi Jachira, jest zwykłym wyparciem i brakiem jakichkolwiek chęci do przyjęcia odpowiedzialności. Ale nie to jest najbardziej absurdalne, bo ona ma czelność mówić, że należy przestać szczuć na siebie społeczeństwo.
Wszyscy za dużo Każde rządy.
Czyli w pani jest taka chęć uspokojenia rzeczy. A sprawa...
Tak, i myślę, że to by też bardzo dobrze zrobiło społeczeństwu, które też jest bardzo spolaryzowane, nie ukrywajmy.
A jak społeczeństwo ma rozumieć wniesienie oskarżenia wobec policjanta pana Tomasza Waszczuka, który nie wpuścił pani i pani Urszuli Zielińskiej do strefy przygranicznej? No jakby trzymając się zdrowego rozsądku wiemy, że pani sobie tam nie jechały do biura poselskiego tylko po to, żeby pomóc aktywistom i osobom, które przekraczały granice.
Oczywiście, że jechałam do biura poselskiego. Absolutnie.
No tak,
No nie, no to są pana domysły zupełnie niezgodne z prawdą.
niezgodne z prawdą.
Zupełnie niezgodne z prawdą.
Mhm.
Ja miałam umówione na ten dzień dyżur, może pan to sprawdzić. Był ogłoszony ten dyżur w Sieci, były zgłoszone osoby na ten dyżur poselski, więc tutaj wprowadza pan po prostu widzów w błąd.
Szkoda, że rzuca takie apele, ale nie spojrzy prawdzie w twarz i nie zrozumie, że sama przez bardzo długi czas nakręca tę nagonkę. Jeśli chciałaby ją zakończyć, to najpierw powinna przeprosić, a dopiero później mówić innym, co mają robić. Co sądzicie o Jachirze? Myślicie, że osoby tego typu powinny być w polityce? Uważacie, że czasami ma rację, czy może jednak nie powinna się nimi dzielić? Uważacie, że mogłaby przejść do Konfederacji i czy w ogóle by ją tam przyjęli? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba. No i wpadajcie na mój poprzedni odcinek, w którym Szczerba odwalił taką lipę, że Tusk pewnie nie może spać po nocach. Do usłyszenia. Siema.